Cześć kochani, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj będzie trochę inny film niż zwykle tutaj można dostrzec, ponieważ będzie to film o moich zdobyczach z wyprzedaży, ale jeżeli chodzi o ubrania, o dodatki, ja prawie w ogóle nie nagrywam takich filmów tutaj na moim kanale, z tego względu, że jeżeli mnie śledzicie, to wiecie, że ja nie mieszkam w Polsce. Siłą rzeczy ubrania, które kupuję, są, pochodzą ze sklepów, które są niedostępne w Polsce. Oczywiście część rzeczy się powiela, takie jak na przykład H and M, który się też dzisiaj tutaj pojawi, ale są też takie sklepy, których po prostu w Polsce nie ma, więc głupio mi je pokazywać, ponieważ wiem, że nie będziecie mogły po prostu sobie iść i ich kupić, jeżeli Wam się spodobają. Ale potem się zastanowiłam i pomyślałam, że jakiś, jakiś czas temu, jak jeszcze nagrywałam mm, zdobycze z second handów tutaj na kanale, to były jedne z moich popularniejszych filmów tutaj. Bardzo je lubiliście oglądać. Second handy działają w jeszcze bardziej nieprzewidywalny sposób i w sposób, którego nie da się powielić, ponieważ to, co ja Wam pokażę, nie możecie zupełnie iść ym, i kupić w sklepie, ponieważ wiadomo, w second handach to, co jest, to jest. Więc pomyślałam, że to będzie film też na podobnej zasadzie. Po prostu potraktujcie to jako inspirację, tym bardziej, że wiecie, jak to jest w większości sieciówek teraz te rzeczy są bardzo, bardzo podobne. Te rzeczy się powielają, trendy są podobne, więc na pewno większość rzeczy, które dziś Wam pokażę, będziecie mogły znaleźć odpowiedniki, ich odpowiedniki w innych sieciówkach. Zacznę może od H and M-u, H and M, H and M, tutaj niech każdy sobie mówi, jak mi się podoba. I e, zaczynam od e, tego sklepu, ponieważ potrzebuję Waszej pomocy. Ja mm, jak mierzyłam te rzeczy, a są to dwa żakiety, od razu przepraszam, jeżeli one będą trochę pomięte, ale to dlatego, że ja się jeszcze nad nimi zastanawiam, czy je zostawić, czy je zwrócić, czy może zostawić ten, czy zostawić ten. Musicie mi pomóc. Ja wrzuciłam zdjęcia na Instagram z przymierzalni, kiedy zastanawiałam się nad tymi rzeczami i tam zadałam Wam pytanie, jeżeli miałabym zostawić jeden żakiet, to który powinnam zostawić. I słuchajcie, w tym zestawieniu wygrał żakiet biały. Nie dziwię się wcale, ponieważ no, jeżeli miałabym jeden zostawić, no to wiadomo, ten jest bardziej klasyczny, uniwersalny, będzie pasował do większości rzeczy. Ale słuchajcie, ten mnie urzekł swoim takim casualowym fasonem, tym, że jest właśnie w takie y, biało-błękitne paski i ten materiał tutaj jest dużo, dużo lepszy, ponieważ tutaj jest domieszka lnu, tutaj jest tylko i wyłącznie wiskoza i poliester i ten materiał też jest taki bardziej sztywny, co czyni ten y, żakiet, tę marynarkę zdecydowanie bardziej takim strukturalnym, eleganckim, być może na większe okazje, mniej do takiego casualowego stylu. Ten jest po prostu jak taka, wiecie, podwiewajka, można zarzucić i lecieć dalej. Obydwa w bardzo korzystnej cenie, ponieważ kosztowały tylko i wyłącznie pięćdziesiąt ringgitów. Przeliczyć można to prawie, że jeden do jednego, pięćdziesiąt ringgitów to jest pięćdziesiąt złotych. Nie tak w stu procentach, ale zaokrąglając można tak to przeliczać. I obydwa wyjściowo kosztowały sto osiemdziesiąt pięć ringgitów, więc przecena jest ogromna. Dlatego pewnie się nie dziwicie, że się na nie skusiłam. Kupiłam obydwa, ale wciąż nie wiem, mam trzydzieści dni na zwrot i wciąż nie wiem, co z nimi zrobić. Błagam, pomóżcie mi, który Wam się podoba, który według Was ym, wygląda lepiej. Bądźcie szczerzy, jeżeli uważacie, że żaden z nich nie wygląda tak bardzo korzystnie. Wydaje mi się, że ten trochę lepiej pasuje do mnie, ponieważ on jest dłuższy i taki fason po prostu lepiej pasuje do mojej figury. On tutaj z tyłu też ma taki pasek. No i tak jak mówię, przepraszam, że one są pogniecione, ale oczywiście ich nie prasowałam, wyjęłam tylko z torby i em, zarzuciłam na wieszak, żeby Wam pokazać, bo nie chcę ich prasować, no bo jak e, jeszcze coś przypalę, to wiecie, nie da się zwrócić. No i tak jak mówię, to jest H and M, więc yy, zajrzyjcie do swojego H and M-u, zobaczcie strony internetowe, być może u Was też są takie super promocje. I zostając przy H and M-ie, słuchajcie, jeżeli wybieracie się na wakacje pod koniec sierpnia, we wrześniu, we wrześniu dużo osób jeszcze e, przecież jeździ na wakacje, stroje kąpielowe w tym momencie są przecenione niebotycznie. Ym, ja nawet porównywałam te ceny z polską stroną i tak jak tutaj, słuchajcie, ceny spadły za jedną część na przykład dwuczęściowego stroju. Em, trzeba zapłacić siedem, dziesięć ringgitów, piętnaście ringgitów, więc wiecie, siedem, dziesięć, piętnaście złotych to są grosze. I na polskiej stronie H and M nie widziałam aż tak niskich cen, żeby one dochodziły siedmiu złotych, ale czternaście dziewięćdziesiąt, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt jak najbardziej, czy trzydzieści, dwadzieścia dziewięć złotych za jednoczęściowy strój. A są to przepiękne, y, modne w tym sezonie fasony. Ja, słuchajcie, bardzo lubię stroje z H and M-u. Mam kilka, które już mają wiele sezonów i tak jak podczas tych sezonów inne stroje musiałam wyrzucać, pozbywać się ich, bo po prostu materiał wypłowiał od słońca, od słonej wody, po prostu się zniszczył. Tak te stroje y, z H and M-u są po prostu w jakiś sposób niezniszczalne, więc tym bardziej nie bałam się w nie inwestować, chociaż no to nie jest jakaś wielka inwestycja, ponieważ one były aż tak przecenione. Tutaj do przykładu pokażę Wam kilka modeli, ale nie chcę tutaj machać majtami przed kamerą, jakoś nie czuję się z tym komfortowo, więc pokażę Wam na zbliżeniach wszystkie, które udało mi się właśnie na wyprzedaży upolować. Tutaj na pewno widzicie wspólny mianownik, ale ten jednoczęściowy w takim przepięknym, pomarańczowo-brązowym odcieniu, z lejącym dekoltem, złotymi nogawkami, bardzo prosty, klasyczny, jednoczęściowy strój. To naprawdę cudowności można upolować. I ja, słuchajcie, już to wiem od zeszłego sezonu, ponieważ w poprzednim sezonie też po prostu przypadkiem byłam akurat w H and M-ie na tą końcówkę, końcówkę wyprzedaży i było pełno, pełno przecenionych strojów właśnie w bardzo niskich cenach i od tej chwili wiem, żeby kupować stroje po prostu z wyprzedzeniem, kupować je na wyprzedaży na następny sezon, chociaż oczywiście w Malezji tak naprawdę sezon trwa cały rok, ale wiem, że po prostu kupowanie tych strojów w pełnej cenie się nie opłaca. Kolejnym sklepem będzie marka Cotton On. To jest firma australijska, która jest też bardzo popularna w Azji i oni mają bardzo fajne rzeczy. To jest taka typowa sieciówka. I ja kupiłam kilka rzeczy z ich takiej linii mm, satynowej. Oni mają różne rzeczy, sukienki, spódnice, topy. Ponieważ chciałam się zdecydować na spódnicę satynową, które są modne już od kilku sezonów, a ja jeszcze nic takiego nie miałam w swojej kolekcji. Od razu Wam powiem, że to nie jest krój spódnicy, który jakoś idealnie podkreśla moje walory i cudownie pasuje do mojej figury, ponieważ ja mam e, dość spore biodra. Ona tutaj mm, jest w takim fasonie, że jest obcisła na biodrach. Tutaj e, ku dołowi się rozszerza i ona jest taka za kolano, w pół łydki, jakoś tak za kolano. Przepiękny kolor, taki e, delikatnie khaki, militarny, bardzo ładna zieleń. Niestety ta ich satyna, pomimo prania w delikatnym, na delikatnym programie, na praniu ręcznym, trochę się niszczy, jednak ten materiał się trochę tak, wiecie, kudłaci. Ale mimo wszystko bardzo mi się te rzeczy podobają, ponieważ one są takie lejące, eleganckie. Drugą rzeczą jest top w bardzo ładnym brązowym, czekoladowym kolorze, właśnie tutaj z tym, w tym samym dokładnie ma- materiale, ale z takim przepięknym, lejącym się przodem. Mi się ten efekt bardzo podoba i bardzo podoba mi się ten czekoladowy kolor. Tutaj znowu ta sama historia, że ten materiał się trochę kudłaci. Ja radzę sobie z tym po prostu taką maszynką do usuwania tych wszystkich kudłów, paprochów. Mam taką maszynkę do ubrań. I e, co? Top jest na cienkich ramionczkach, bardzo ładny, lubię go uży- używać, lubię go nosić do jeansowych shortów, do jeansów i bardzo fajnie to wygląda. I ostatnią rzeczą z tego sklepu i z tego materiału jest czarna, satynowa ym, sukienka, tutaj z wykończeniem koronkowym, prosta, zupełnie nietaliowana, również do połowy łydki. Ja jeżeli ubieram ją tak e, samodzielnie, to wyglądam trochę w niej jak w worku i tak Jak ten efekt bardzo mi się podoba na takich szczupłych dziewczynach o prostej budowie, tak przy moich krągłościach, przy mojej pupie, przy moich biodrach, no nie wygląda to zbyt atrakcyjnie, więc ja lubię ją nosić z paskiem, ale no też bardzo taka klasyczna, bardzo elegancka. Coś, za co bardzo lubię ten sklep Cotton On, to są ich t-shirty. One są w dobrej jakości, nie niszczą się w praniu, o dziwo, ponieważ tamte rzeczy no, nie są zbyt długowieczne. Tak t-shirty mają wspaniałe i mają cudowne grafiki. Nie wspomniałam Wam o cenach tamtych rzeczy. Za tą spódnicę zapłaciłam czterdzieści złotych, za top trzydzieści i za sukienkę dwadzieścia, to była jakaś super ostatnia, ostatnia przecena. Aha, i te rzeczy nie są kupione jakoś, nie wiem, w ostatnich dwóch tygodniach czy nawet w miesiącu. To są rzeczy zbierane z kilku ostatnich miesięcy i część z nich na pewno widziałyście już w postach na Instagramie, dlatego też na bieżąco, jak je pokazuję, będę wrzucać fotki z Instagrama i z tego miejsca zapraszam Was też na Instagram, bo tak jak na YouTubie jestem bardzo rzadko, to na Instagramie jestem praktycznie codziennie i tam wrzucam i makijaże, i mnóstwo pielęgnacji, i krok po kroku moje rutyny pielęgnacyjne i staram się tam jakieś stylizacje wrzucać. Ale to nie jest moja specjalizacja, więc tego nie pojawia się bardzo dużo. A wracając do t-shirtów, pierwszy, który widziałyście na pewno już na Instagramie, jeżeli tam ze mną jesteście, klasyczny, czarny, prosty, bawełniany t-shirt z wysokim w łódkę dekoltem. I tutaj z taką fajną grafiką, z taką dziewczyną z mocnym różem na policzkach. Tak jak Wam mówiłam, naprawdę bardzo dobrej jakości bawełna, nic się z nią nie dzieje, t-shirty są bardzo miękkie i bardzo wygodne i za każdy z nich zapłaciłam piętnaście złotych, będę już mówić złotych, bo tak jak mówiłam, to jest prawie jeden do jednego. I drugi, którego jeszcze nie miałam na sobie, z przepiękną Wenus z Milo. Fantastyczny, tym razem e, już w ciemnym granacie. No i tutaj e, aranżacja Wenus z Milo, tutaj z napisem La Femme i jakimiś dodatkowymi zielono-różowymi bazgrołami. Ten sam dokładnie materiał, więc na pewno będzie się świetnie nosić. Ale słuchajcie, w Cotton On mają też wspaniałe dodatki. Zaraz Wam pokażę ym, takie dodatki do włosów. Mają też wspaniałą biżuterię, ale też udało mi się upolować za dyszkę wspaniałą koralikową torebkę, która była niesamowicie modna w tym sezonie letnim, a ponieważ u mnie sezon letni trwa cały rok, tak ja cały czas z niej korzystam i będę z niej korzystać. Jak nie potrzebuję zabrać ze sobą wielu rzeczy, tak tutaj wrzucam portfel, telefon i nie wiem, coś do ust, chociaż zwykle tego nie robię, bo nie, nie poprawiam raczej makijażu w ciągu dnia.
Słuchajcie, no to jest, to są lata dziewięćdziesiąte. Jeżeli urodziłyście się albo dojrzewałyście w latach dziewięćdziesiątych, to na pewno takie torebki kojarzycie. Ja, słuchajcie, jeden minus widzę tych torebek, to to, ponieważ one są tutaj tak plecione takimi metalowymi, metalowo-plastikowymi nićmi, żyłkami. Ona, słuchajcie, mi poszła z jednej strony i oczywiście, wiecie, koraliki wszędzie, stukot na całej podłodze. I ja nie mogę sobie z tym poradzić, jak to zaplątać z powrotem, ponieważ to nie wystarczy związać, ponieważ to i tak puszcza. Ja tutaj zrobiłam taką totalną prowizorkę. Słuchajcie, miałam jedynie biały sznurek w domu, więc to się masakrycznie odznacza, ale udało mi się to jakoś związać. Może zmienię na ciemny sznurek, a może przywiążę sobie tutaj jakąś apaszkę i będzie git. Dopóki to się nie rozwali kolejnym razem. Mam nadzieję, że to nie będzie gdzieś na ulicy, ponieważ to mi pękło tutaj w domu, a jakby to poszło gdzieś na ulicy i te koraliki zaczęły się sypać, słuchajcie, trochę wstyd. Yy, wiecie, zbierać to wszystko potem. No, ale zobaczymy. Tak czy siak nie żałuję, ponieważ dychę i tak chodziłam w niej już bardzo wiele razy i tak już mi przyniosła wiele szczęścia. Uważam, że jest po prostu fantastyczna. A jeżeli chodzi o dodatki do włosów z Cotton On, to udało mi się zdobyć dwie ozdoby. Klamra do włosów przepiękna z takim marmurkowo-zwierzęcym motywem. Ciężko mi tak naprawdę powiedzieć, co to jest, ale mi bardzo podobają się w tym momencie takie przerysowane, duże ozdoby do włosów. I dwie frotki. Frotki wróciły do mody. Słuchajcie, kto by się spodziewał, kto pamięta odcinek Seksu w Wielkim Mieście, gdzie Carrie była pewna i miała rację, że kobieta, która tam stała w kolejce przed nią i Aidenem, była pewna, że ta kobieta nie jest z Nowego Jorku, ponieważ kobieta, która mieszka w Nowym Jorku, nie wyszłaby z domu z frotką na głowie. No i słuchajcie, zobaczcie teraz, co my robimy. Chodzimy jak nienormalne z frotkami na głowie. Mi się to niesamowicie podoba i kupiłam sobie, to był akurat zestaw, klasyczna czarna i taka brązowa, zielona panterka. Super, ja jestem zadowolona. Poza tym takie frotki... Nie będę tego podnosić. <laughs> Poza tym takie frotki nie rwą włosów, ja zarówno wychodzę z nimi na zewnątrz, jak i z nimi pływam, jak i yy, wykonuję sobie demakijaż, związuję włosy też po domu. Bardzo uniwersalne i super. A skoro jesteśmy przy y, rzeczach do włosów, to mam jedną drobnostkę do pokazania Wam z AliExpress. Słuchajcie, tak to jest, jak zamawia się coś z AliExpress i się jest po prostu do tyłu, ponieważ ja sześć miesięcy temu to zamówiłam i szło to do mnie sześć miesięcy. Jest to taka właśnie ogromna, duża spinka perełkowa i to akurat było w zestawie takie klasyczne złote wsówki, no ale tutaj em, główną rolę gra Ta spinka perełkowa. Teraz słuchajcie, tego jest przesyt wszędzie, wtedy trzeba było się o to bić i bardzo mi się to podobało. Teraz wydaje mi się, że odrobinę jest tego za dużo wszędzie, ale słuchajcie, i tak to będę nosić. Nie wiem, czy będę to nosić na zewnątrz, czy będę wchodzić z tym z domu, ale do robienia makijażu, czy do podpinania włosów w ciągu dnia, jak mnie a, wkurzają, to czemu nie? No, uważam, że wygląda to całkiem uroczo. Poza tym, słuchajcie, testowałam już ją, chodziłam z nią pół dnia po domu i jak ją zdjęłam, to słuchajcie, ona nie zostawiła odcisków takich nieestetycznych na włosach, więc to jest, to jest plus. No ale słuchajcie, już teraz wszystkie dziewczyny mają te perełkowe spinki. Nie wiem, czy mi się to dalej podoba. Dajcie mi znać, co Wy sądzicie w ogóle o tym trendzie. Ale słuchajcie, spoko, bo tak jak mówię, do chodzenia po domu będę taką damą z perełkową spinką. No co? Także spóźniłam się sześć miesięcy z trendem, ale i tak się cieszę, że mam tą spinkę. Słuchajcie, jestem częścią klubu spinek z perełkami. Moją taką najbardziej obecną obsesją, jeżeli można to tak nazwać, jeżeli chodzi o ubrania, to są wykończenia szydełkowe. I mam Wam do pokazania dwa topy. Pierwszy z nich to jest taki dość przeźroczysty, przezroczysty, z dziurkami, właśnie szydełkowy, taki biało-kremowy top z frędzlami na dole. I ja to mm, traktuję, ja to używam jako taki top plażowo-basenowy, kiedy mam na sobie tylko na przykład jeansowe shorty i górę od stroju kąpielowego, na to narzucam coś takiego i słuchajcie, na plażę czy na basen wygląda to słonecznie, wakacyjnie, a do tego tak, wiecie, bardzo przewiewnie, bo praktycznie nie macie dodatkowej warstwy na sobie, bo to jest bardzo lekkie. No, wygląda tak świeżo, dodatkowo te frędzle, no ale to jest taka typowa rzecz, tak jak mówię, wakacyjno-basenowa. Natomiast drugi top już na cieńszych ramionczkach, w przepięknym kolorze. Po prostu, słuchajcie, cały sezon czekałam, żeby sobie coś kupić, coś w tym takim odcieniu lekko kiwi, lekko takim jadeitowym. Bardzo, bardzo mi się podoba ten odcień, chciałabym mieć sukienkę w takim kolorze, może nawet o, ociupinkę głębszym. I to już jest top, który, w którym spokojnie mogę wyjść w miasto, że tak powiem, ponieważ on już nie jest w żaden sposób przeźroczysty. Naprawdę przepięknie, przepięknie wykonany i to są topy kupione w takim lokalnym, małym butiku tutaj w moim mieście, więc to nie jest żadna sieciówka, ale przez to są bardzo wyjątkowe i słuchajcie, tam dziewczyny w tym sklepie mają różne rzeczy właśnie z takiego szydełka i być może kupię sobie jeszcze mm, coś w tym stylu, ale w bardziej neutralnym kolorze, żebym mogła właśnie chodzić też w tym do jeansów, no bo tamten kremowy, tak jak mówiłam, to jest tylko rzecz plażowa, ale bardzo mi się to podoba i ten top też już był na Instagramie. Koniecznie dajcie mi znać, co najbardziej spodobało Wam się z tego filmu, czy nagrywać więcej takich rzeczy typu fashion, jeżeli można to nazwać fashion, to są po prostu rzeczy, które mi się podobają, które ja lubię nosić, ale być może jesteście ciekawi, co tutaj w sklepach można też znaleźć. Jeżeli podobał Wam się film, zostawcie proszę kciuka w górę, zostawcie komentarz, dajcie proszę mi znać z tymi żakietami, co mam zrobić. I oczywiście zapraszam Was na mój Instagram, zapraszam do subskrypcji tego kanału, jeżeli chcecie więcej widzieć filmów ode mnie. Do zobaczenia w następnym filmie. Jeżeli macie jakieś prośby co do filmów, które chcielibyście ode mnie mm, zobaczyć, to też oczywiście dajcie znać. I co? Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!